Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Live totalnie niezapowiedziany, więc nie liczę tutaj, że ktoś będzie, ale chciałam Wam dać znać, że właśnie odbył się live z Agatą Wierzbicką, która jest wspaniałą ilustratorką i z którą razem stworzyłyśmy kampanię Ciałolubne, która dotyczy właśnie body shamingu i akceptacji ciała. I być może wypadałoby zacząć od początku. Ja bardzo chaotycznie, bo jestem jeszcze podekscytowana po tym live'ie, który był dla mnie bardzo ważny i bardzo taki emocjonujący z tego względu, że z Agatą tak naprawdę nie znamy się na żywo i miałam z nią okazję porozmawiać po raz pierwszy tak twarzą w twarz. Mianowicie to może zacznę od początku, jeszcze w ogóle chcę powiedzieć, że teraz jestem w Michigan. Tak jak widzicie, tło jest bardzo ładne, bo <laughs> jestem u teściów. No ale wracam już w środę do Tampy i później właśnie w czwartek już jest wystawa, na której niestety mnie nie będzie, bo jest to wystawa w Warszawie, ale mam nadzieję, że Wy będziecie i że będę mogła zobaczyć tą wystawę Waszymi oczami. Także już zaczynam, może zacznę od początku. Powiem tak, że kilka miesięcy temu właśnie wraz z Agatą Wierzbicką, z którą obserwowałyśmy się na Instagramie, po prostu bardzo lubimy siebie jako twórczynię i kibicujemy sobie wzajemnie, wpadłyśmy na pomysł, aby stworzyć coś fajnego, coś dla kobiet, coś dla też mężczyzn, ale głównie dla kobiet, dlatego że zaobserwowałyśmy to zjawisko właśnie body shamingu, tego, że wiele kobiet właśnie ma problemy z samoakceptacją, ale również z takimi, wiecie, nie obraź się, ale różnymi komentarzami. Chciałyśmy zrobić coś, co będzie wizualne, przez to dotrze do każdego. Chciałyśmy zrobić coś, co będzie wizualne również przez to, że wiadomo, język wizualny jest też, można interpretować na swój własny sposób, filtrować przez swoje doświadczenia, przez swój własny taki, przez swoje własne spektrum doświadczeń. Także początkowo myślałyśmy, że zrobimy to tylko we dwie, ale potem pomyślałyśmy, czemu by nie zrobić tego z twórcami, z artystami. Więc zaprosiłyśmy do tego projektu kilka wspaniałych artystów. Naprawdę to są osoby, które tworzą od lat, które mają wielkie doświadczenie w tym, co robią, które naprawdę reprezentują sobą bardzo wysoki poziom i które my osobiście uwielbiamy. I powiem Wam, że nie było prosto, żeby odnaleźć w ogóle twórców, którzy chcieliby zrobić z nami ten projekt, zwłaszcza że dla nas to jest pierwszy raz, kiedy tworzymy kampanię społeczną, projekt społeczny, także Jesteśmy totalnie świeże w tym, nigdy nie partycypowałyśmy w czymś takim, a tym bardziej nigdy nie tworzyłyśmy tak ogromnego przedsięwzięcia, które z zewnątrz wydaje się proste, ale wcale takie nie było. Zajęło nam to 4 miesiące ponad, aby to wszystko złożyć do kupy, aby to wszystko pracowało. Również było to tak, że na początku miałyśmy ochotę zrobić to tylko online, ale dzięki przestrzeni właśnie Art Space, K Mag Art Space właśnie w Warszawie, która jest właśnie sponsorem tego miejsca, mamy okazję na żywo doświadczyć tej wystawy i zobaczyć pracę twórców, które są notabene drukowane dzięki uprzejmości, dzięki właśnie to jest sponsorowane przez printownię, przez drukarnię Cerasus. Z tego miejsca bardzo serdecznie dziękujemy tej drukarni, ponieważ naprawdę spisali się na medal. Dla wszystkich twórców i osób, które chcą, potrzebują wydruków, to naprawdę z czystym sumieniem możemy polecić tą drukarnię, bo zaangażowanie było ogromne. Każda praca była testowana przedtem, przed wydrukiem takim ostatecznym, dobrano konkretny papier pod dane prace, także było to naprawdę z ich strony genialne. No i jeszcze w ogóle patronat nad tym projektem, przedsięwzięciem objęła Kultura i Sztuka oraz Sukces Pisany Szminką, z czego ja osobiście bardzo się cieszę, bo absolutnie uwielbiam Sukces Pisany Szminką i kibicuję wszystkim kobietom zawsze, tak jak wiecie, jestem aktywistką, zawsze staram się wspierać na ile potrafię. Wielbię sobie kobiety, one mnie od lat inspirują, są dla mnie też wsparciem, na szczęście większym niż niewsparciem i po prostu uwielbiam te moje grono kobiet, nawet wirtualnych. Dzięki właśnie YouTube'owi, dzięki Instagramowi i dzięki również temu projektowi wiem, że na świecie istnieją kobiety, które absolutnie się wspierają, które życzą sobie dobrze i dzięki nim daje mi to wiarę i poczucie, że jednak warto jest tworzyć, nieważne od tego, jakie być może są rezultaty. Teraz chcę troszkę opowiedzieć o tym, jakie miałyśmy wyzwania. Największym wyzwaniem, żeby stworzyć taką kampanię, oczywiście, no po pierwsze to jest czas, trzeba wstrzelić się w swoje obowiązki, w zakres obowiązków, bo robimy to absolutnie bezpłatnie. Oczywiście pomijając sam aspekt tworzenia pracy pod ten temat cialolubne, to jeszcze organizacja wszystkich artystów, jest nas razem aż 10. 10 osób współtworzy z nami ten projekt. Wszelkie e-maile do potencjalnych sponsorów, do właśnie patronatów, właśnie maile do twórców, którzy też potrzebowali mieć wszystkie możliwe dane i tak dalej, informowanie ich, tworzenie różnych opisów, notatek, stworzenie jakiejś oprawy wizualnej, ale przede wszystkim takim największym wyzwaniem jest dla nas reklama, ponieważ no, nie mamy aż takich znajomości. Wiadomo, że robimy to gdzieś od samego dołu, jesteśmy tylko artystami, nie jesteśmy organizatorami, którzy tylko i wyłącznie się tym zajmują, więc mamy nadzieję, że artyści, którzy partycypują w tym projekcie i liczymy też na Was, że puścicie ten temat w świat. Jeżeli macie ochotę skorzystać właśnie z tej wystawy, to zobaczyć tą wystawę na żywo, poznać artystów, szkoda, że mnie tam nie będzie, to już wernisaż jest 2 grudnia w przestrzeni K Mag Art Spot w Warszawie o godzinie 18. Sama wystawa będzie do końca roku, a jeżeli nie macie okazji skorzystać i być na tej wystawie fizycznie i jesteście bardzo ciekawi, jak te prace wyglądają i w ogóle uczestniczyć w tym, no to zapraszam Was na specjalnie stworzony Instagram. On na razie jest malusieńki, bo to jest bardziej informacyjny. Nazywa się @ciało.lubne. Zajrzyjcie tam, tam jest właśnie dzisiejszy live, o którym przed chwilą wspomniałam, który właśnie miałam z Agatą Wierzbicką, współorganizatorką tego przedsięwzięcia. No i opowiadałyśmy właśnie o tym, praktycznie o tym, o czym mówię teraz, ale Agata ma naprawdę talent do opowiadania i świetnie przedstawiła wszystko. Także zapraszam Was, zajrzyjcie, komentujcie, podajcie dalej, a jeżeli macie ochotę współtworzyć cialolubne, to mamy dla Was taką fajną zajawkę. Planujemy cały styczeń przeznaczyć dla Was, jeżeli chcecie napisać poemat, wypracowanie, podzielić się czy kolażem, czy ilustracją, a może rzeźbą, cokolwiek byście chciały stworzyć, wyrazić się na temat ciałolubności i samoakceptacji według siebie, swoją własną interpretację, to zapraszamy Was. Oznaczcie nas ciało.lubne na Instagramie, no i dajcie hashtag cialolubne, razem bez e, cialolubne. I wtedy po prostu my będziemy to reblogować na grid, na Instagram. A oprócz tego właśnie marzymy o tym i mamy w planie tworzyć serię wywiadów z artystami. Będzie to prawdopodobnie już po wernisażu, bo teraz jest troszeczkę chaotycznie, już bardzo mało czasu zostało i chciałybyśmy właśnie Wam przedstawić ich punkt widzenia, posłuchać również, jaki był proces tworzenia. Troszeczkę już są takie małe zajawki, takie wycinki ich prac już właśnie na Instagramie Cialolubne oraz opisy bio oraz coś, żeby pobudziło Waszą wyobraźnię, to jest tam również opis ich prac, więc możecie zobaczyć opis ich prac i wyobrazić sobie, jak one wyglądają. Myślę, że to Was tak zachęci, żeby odwiedzić tą wystawę.
My natomiast też zachęcamy, jeżeli uda Wam się odwiedzić tą wystawę, porobić zdjęcia, wideo, podzielić się z nami tym, dlatego że robimy wszystko razem, wspólnymi siłami. Chcemy, żeby ta kampania nie zamknęła się tylko w czterech ścianach, nie dotyczyła tylko 10 osób. Chciałybyśmy, aby więcej osób miało okazję to zobaczyć, bo wierzymy, że to jest naprawdę super. Wierzymy również, że te prace są genialne. Ja naprawdę jestem dumna z tego, że mogłam partycypować z takimi wspaniałymi twórcami w jednym projekcie. Jest to dla mnie powód do dumy i przede wszystkim wspaniała nobilitacja, że miałam taką szansę, bo wielbię tych ludzi i naprawdę szanuję jako twórców. No i cieszę się, że będziecie mogli zobaczyć ich interpretację już wkrótce, jak stworzyli, jak przefiltrowali to przez siebie, bo naprawdę daje mi to ogromną radość widzieć, jak każdy inaczej podchodzi do tematu ciałolubne. Także to na tyle. Ja bardzo chciałam nagrać tą rozmowę na telefon i wysłać ją też tutaj na YouTube, bo wiem, że nie każdy ma Instagram. Nie wiem, na razie jeszcze się to nie udało, będę próbować. Jeżeli się uda, to zamieszczę to jako następny filmik, ale jeżeli nie, to mam nadzieję, że chociaż uda Wam się zarejestrować, pokazać, raczej zajrzeć na ten Instagram Ciałolubne. Też będę to reklamować u siebie na Instagramie. No i właśnie zachęcam Was do reklamy tego przedsięwzięcia, bo jak nie my, to kto? Musimy, czy nie musimy, ale jest to, uważam, bardzo ważne, poruszać trudne tematy przez twórców, a nie tylko malować wazoniki. Czuję się bardzo odpowiedzialna jako twórca do tego, żeby działać w tym temacie, zwłaszcza że ja jako osoba dojrzała już potrafię sobie radzić z wszelkimi komentarzami, bo nie wiem, czy wiecie, ale szczupłe osoby też mają body shaming, to nie dotyczy tylko osób z nadwagą, to dotyczy absolutnie każdego i niezależnie tylko od wagi. Body shaming może również dotyczyć, nie wiem, długości nóg, rąk i tak dalej. Bardzo by chciałyśmy, aby to pomogło również młodszym osobom, które być może nie mają takiej odporności, a przede wszystkim też partycypują bardzo w social mediach i jest bardzo łatwo też o porównywanie się. Ja mam młodsze kuzynki, bardzo martwię się o nie na przyszłość, chciałabym, żeby żyły w zgodzie ze sobą, żeby kochały swoje ciało, szanowały je, troszczyły się o nie z miłością, a nie z poczuciem, że coś muszą, czy ze złością, z nienawiścią, czy z takim z ciężarem na sercu. Chciałabym, żeby to naprawdę było zawsze tak wybalansowane. Nie wiem, czy to jest możliwe, ale być może ta wystawa zachęci Was do dyskusji i będziecie mogły poruszyć różne swoje też fajne Znaczy fajne anegdoty z przeszłości i je przeanalizować i być może zamknąć już je w tym pudełku z przeszłości i iść dalej. Mam nadzieję, że Wam to bardzo pomoże. Mam nadzieję również, że dobrze mnie słychać, że nie mówię bez złego dźwięku, bo nie mam tutaj jak tego ogarnąć. Ale ja się z Wami żegnam. Jeszcze raz dziękuję wszystkim osobom, które uczestniczyły w tym projekcie, uczestniczą w tym projekcie, które nas wspierają. To jest dla nas bardzo ważne. Dziękuję Agacie Wierzbickiej, która naprawdę miała sporo cierpliwości i bez niej nie dałoby rady, żebym dotarła do końca, bo wzajemnie starałyśmy się wspierać, motywować i przede wszystkim Agata odwaliła kawał dobrej roboty. To jest tyle pracy, że sama nie, no byłoby mi trudno po prostu. I cieszę się, że dzięki temu projektowi mam nadzieję, że zyskałam bardzo fajną koleżankę, a być może i w przyszłości przyjaciółkę, z którą będę mogła się dzielić swoimi rozkminami twórczymi. Także ekstra. Dzięki Ci, Agata. I uciekam. A tak z takich naszych prywatnych pogaduszek to jeszcze chcę Wam powiedzieć, że być może niedługo przyjdę do Was z haulem, ale vintage'owym, bo wiem, że to lubicie właśnie tutaj z Michigan. Dobrze, uciekam. Miłego dnia. Wszystkie dane Wam zostawię tak w przeciągu 15 minut, jak już ogarnę. I wszystkie linki też Wam zostawię na dole. Tymczasem trzymajcie się ciepło i nie zapomnijcie oczywiście, bądźcie misi dla siebie, dla innych oraz dla naszej planety Ziemi. Uściski. Pa! <laughs>